Cześć, Jan Knomber, Republika Wina i dziś spotykamy się wokół tematu kieliszków. Kieliszki, które tak naprawdę są dostępne w bardzo różnych wariantach, w różnych wielkościach, różnych pojemnościach. Warto zwrócić trochę światło, dlaczego tak jest i co je od siebie odróżnia, ale zacząć generalnie od samego sedna, czyli do czego kieliszek służy. Oczywiście nie jest to żadną niespodzianką ani tajemnicą, że służy do picia wina, ale faktem jest, że warto przypomnieć o jego elementach składowych. Elementem składowym kieliszka jest czasza oraz nóżka ze stopką. Ważna informacja, nie trzymamy nigdy kieliszka za czaszę. Dlaczego tego nie robimy? Otóż jeśli chodzi o elementy, których używamy do degustacji, jest to nasz wzrok, nasz nos, czyli węch i usta, które pozwalają nam ocenić walory smakowe wina. Jeżeli byśmy trzymali kieliszek za czaszę, to po pierwsze potłuścilibyśmy ją sobie własnymi odciskami palców, co uniemożliwiłoby albo zniekształciło nam odbiór wzrokowy tego wina, a z jego koloru, z jego barwy możemy wyczytać bardzo wiele informacji. Po drugie, moglibyśmy sobie taki kieliszek podgrzewać, co byłoby o tyle niefajne, że skoro zadbaliśmy o temperaturę odpowiednią naszego serwisu wina, a tak wiadomo, że każdy typ wina ma swój przedział temperaturowy, w którym warto byłoby je podawać i w takim zakresie temperaturowym wtedy takie wino daje najlepsze aromaty, jest po prostu najsmaczniejsze, to głupio byłoby tą pracę, którą już wykonaliśmy, po prostu sobie zepsuć. Ważna informacja, stopka i nóżka jest po to, żeby za nią trzymać. Jeśli chodzi o nazewnictwo, unikajmy pojęcia lampka. Lampka jest do świecenia, nie do picia wina. Taka mała dygresja. Natomiast co do samych pojemności i samych kształtów kieliszków, jest ich bardzo wiele i tak naprawdę dotyczy to głównie tego, jakie wino do nich nalewamy. Przyjmuje się, że wina czerwone, które są dobrze zbudowane, które mają na przykład większą ilość tanin, czyli tych związków organicznych, które ścinają białko i powodują, że czujemy takie ściąganie w ustach, dobrze jest wybrać kieliszek o większej czaszy, ponieważ będzie on pozwalał i wspomagał migrację tych tanin oraz otwieranie się wina. Jeżeli mamy takie, powiedzmy, mocno taniczne wino czerwone, to często przelewamy je do dekantera wcześniej, żeby ono trochę popracowało z tlenem, otworzyło się. Oczywiście dalej polecam to robić, natomiast sam kieliszek poprzez swoją wielkość może ten proces dodatkowo wspomagać. Gdybyśmy nalali sobie do takiego kieliszka wina, to ono również będzie się otwierało, również będzie się zmieniało. Więc kieliszki o troszkę większych czaszach pozwalają lepiej temu winu otwierać się, lepiej pracować z tlenem, pokazywać jego większą złożoność aromatyczną, jak również tym winem sobie swobodnie zakręcić, co również tę pracę z tlenem będzie wspomagało. Przyjmuje się, że właśnie takie większe czasze są dla lepiej zbudowanych, cięższych win czerwonych, troszkę mniejsze, ale też bardziej okrągłe do lepiej zbudowanych win białych, na przykład takich, które trochę czasu dojrzewały w beczce dębowej. Te mniejsze przeznaczymy do win, do win lżejszych, do win delikatniejszych, na przykład do lżejszych bieli czy do win różowych. Ja w takim wariancie podawałbym je swobodnie nawet w takim kieliszku. Oczywiście możemy rozróżnić ten kieliszek pod wino różowe i pod wino białe pod względem swojej czaszy, natomiast często nie musimy posiadać albo nawet nie mamy możliwości posiadania aż tak dużej ilości kieliszków w domu, więc generalnie można to uwspólnić w jeden typ kieliszka. Dwa słowa o kieliszkach do win musujących. Tutaj jak być może tych, którzy są bardziej ortodoksyjni, troszeczkę obrażę, ale jeżeli macie w swoim domu kieliszki takie podłużne typu flut do wina musującego, to odradzam jakby ich używania i polecam wykorzystywać inne kieliszki. Miałem nawet taki pomysł na dzisiejsze nagranie, żeby taki kieliszek tutaj ostentacyjnie stłuc, ale szkoda byłoby podłogi w miejscu, w którym nagrywamy, bo nie kieliszka. Dlaczego o tym mówię? Sam kształt tych kieliszków tak naprawdę jest skrajnie nieprzydatny. Jest tylko jeden gorszy rodzaj kieliszków, o którym zaraz powiem, niż te podłużne. Ciężko się z tego wącha, nie ma możliwości zakręcić tym winem. No i najgorsze, co możemy zrobić, to nalać takiego kieliszka szampana. Szampana, który jest złożonym winem, które wyraża bogactwo aromatyczne. No i chcemy się nim cieszyć. Myślę sobie, że gdybyśmy przelali go do większego kieliszka, to najlepiej jest zobaczyć, czym to się będzie różniło. To wino się zupełnie inaczej otwiera, prezentuje zupełnie inne bogactwo i przede wszystkim po prostu szerokość, którą w sobie zawiera, więc można powiedzieć, że takie wąskie kieliszki mordują poniekąd takie wino. Oczywiście w wersji bankietowej, gdzie mamy jakiś kieliszek powitalny wina musującego, spełnia on swoją funkcję, ale głównie ze względu na to, że tradycyjnie kojarzymy go po prostu z winami musującymi. Jedynie gorszym, tak jak wspomniałem, typem kieliszka są te takie słynne pucharki, które możecie kojarzyć z filmu Wielki Gatsby, gdzie Leonardo DiCaprio często na memach podnosi ten kieliszek. No to już jest w ogóle kompletne, kompletne pomieszanie z poplątaniem. Taki kieliszek faktycznie ładnie wygląda i na tym się kończy jego przydatność, dlatego że wszystko, co w winie musującym jest istotne, czyli począwszy od bąbelków, szybko z tego kieliszka będzie uciekało. Dlatego nie polecam używać takich kieliszków, chyba że do zdjęć albo na balu przebierańców. Mamy zaraz karnawał, więc warto korzystać. A jeśli chodzi o wersję kieliszka, w której warto pić wina musujące, czy właśnie bardziej złożone, takie jak szampany, no to polecam już taki kształt bardziej tulipanowy, czyli coś w tym rodzaju. On już rzeczywiście pozwoli tym winem zakręcić, troszeczkę więcej z niego wydobyć, albo tak jak ja to na przykład robię i też bardzo to polecam, bo to super te wina otwiera, właśnie korzystać z takich kieliszków z szerszą czaszą w stylu tego dedykowanego pod Pinot Noira czy Nebbiolo. Jest to czysta przyjemność i wiem, że bardzo wielu sommelierów rzeczywiście skorzysta z tego typu kieliszków, bo to pozwala po prostu całe to bogactwo, a o to rzeczywiście w winach typu szampan chodzi, wydobyć i cieszyć się nimi w pełnym zakresie. Natomiast oczywiście to jest jeden z wariantów, czyli dobór odpowiedniej wielkości do typu wina, aczkolwiek niektórzy producenci kieliszków idą jeszcze dalej i dobierają odpowiedni kształt pod dane odmiany. Przykładowo, tak jak spojrzymy sobie na ten kieliszek producenta Riedel, taki można powiedzieć jeden z bardziej z bardziej szeroko sprzedających się kieliszków bardziej prestiżowej firmy. Jest dopasowany do odmiany Pinot Noir i Nebbiolo. Z jednej strony dla lekkiego wina czerwonego, czyli dla Pinot Noira, z drugiej strony dla Nebbiolo, które właśnie będzie charakteryzowało się dużą ilością tanin i taką większą złożonością. To jest kieliszek, który ma zwężenie ku górze, które będzie pozwalało doskonale cieszyć się bogactwem aromatów, a z drugiej strony doskonale też kręcić i cały czas pobudzać do pracy z tlenem zawartość czaszy. Są też kieliszki mniejsze, które możecie zobaczyć tutaj po lewej stronie. To jest taki standardowy kieliszek ISO, który używamy do degustacji. Jest on tak naprawdę takim zupełnie, zupełnie podstawowym degustacyjnym kieliszkiem, więc na jakichś szkoleniach, czy takich jak u nas w SET na przykład, czy też innych degustacjach, bardzo często się z tego typu kieliszkiem spotkacie. Jest on niewielki, więc przyjmuje w sobie idealną porcję degustacyjną. Pozwala też zakręcić zawartością, a poprzez to, że jest dość wąski, również dobrze skoncentrować i wyłapać wszystkie aromaty, jak również oceniać barwę wina, a jest to bardzo istotny element. Te dwa kieliszki, które tutaj mamy, chociaż wyglądają podobnie, jeśli chodzi o czaszę, różni stopka. To jest typowy kieliszek do różnego rodzaju alkoholi mocniejszych, do likierów. Tak podamy je na przykład w restauracji czy w barze. Natomiast to jest typowy kieliszek, który spotkamy do whisky. Oczywiście whisky możemy podać w szklance, możemy podać je bez lodu, z lodem, w zależności od naszych preferencji. Tutaj też odsyłam do filmiku Szymona i Rafała, który opowiadał trochę więcej o whisky i o tym, co się z nim wiąże. Natomiast to jest taki standardowy kieliszek, w którym dostaniemy dobrze zbudowaną jakościową whisky, na przykład w różnego rodzaju barach czy koktajl barach. Często obok pojawia się szklanka wody, żebyśmy mogli połączyć to sobie lub popijać po prostu naszą whisky, którą otrzymujemy w takim niewielkim kieliszku. I na sam koniec chciałem wskazać bardzo fajną rzecz do zabawy, taki czarny kieliszek. Dla wszystkich miłośników odkrywania bogactwa aromatów i złożoności w winie jest to super zabawka, dlatego że nalewając do środka wina i nie widząc jego barwy, wprowadzamy nasz mózg w pewien stan konsternacji, nie bardzo on wtedy wie, jak się zachować, więc jeżeli chcecie ćwiczyć swoją analizę sensoryczną wina, wyłapywanie tych aromatów, to to jest super do tego przedmiot, super do tego rzecz. Bardzo fajnie można wtedy nie tylko podnosić swoje umiejętności z zakresu sensoryki, ale również spędzić przyjemnie czas. Ja na przykład często testuję moją partnerkę w ten sposób tymi kieliszkami i chociaż jest to na początku najczęściej nerwowa zabawa, to po czasie jednak te umiejętności rzeczywiście wzrastają i bardzo fajnie się te wina odkrywa.
Słów kilka jeszcze o polerowaniu kieliszków, bo wcale nie jest to tak oczywisty temat i może się wiązać z wieloma stłuczeniami i uszkodzeniami sobie palców, więc żeby to podsumować, kilka kroków, jak zrobić to we właściwy i bezpieczny sposób. Tym bardziej, że jak zainwestujemy w takie, powiedzmy, bardziej wyszukane kieliszki, no to nie są to wcale małe pieniądze, więc warto byłoby zadbać o to, żeby ich nie uszkodzić. Przede wszystkim często popełnianym błędem jest to, że trzymamy za nóżkę gdzieś tam myjąc czy wycierając później czaszę i ona najczęściej się po prostu odłamuje, ewentualnie możemy ją sobie stłuc, więc dbając o to, że mamy ścierkę, może być dowolna ścierka, oczywiście dedykowane są takie ścierki z mikrofibry, które dodatkowo nie pozostawiają smug na kieliszku. Trzymając ją w ręku, łapiemy sobie na tym łączeniu nóżki z czaszą, tak jakby trzymając ręką za czaszę i pozostałą część ścierki pakujemy sobie do środka kieliszka, wraz z nią palec lub dwa i pocieramy całość bardzo delikatnie, nie naciskając na wewnętrzną część kieliszka, a jedynie powolutku kręcąc i wycierając sobie do momentu, w którym nie zostaną smugi. Później patrzymy sobie pod światło, jeżeli widzimy, że kieliszek ma jeszcze jakieś ślady, jakieś delikatne smugi, no to ponownie ponawiamy cały proces, aż one znikną. Kiedy wytrzemy już środek, możemy wytrzeć sobie też delikatnie z zewnątrz. Przecieramy sobie nóżkę i całość jest gotowa. Voila. Ja zachęcam oczywiście do tego, żeby rzucić okiem na kieliszki producenta Lehmann, który od niedawna w naszej firmie, czyli w Republice Wina, ma swoje przedstawicielstwo. Można je zobaczyć, wkrótce będzie w naszym wine barze na Skorupki w Warszawie, ale też nabyć przez stronę. No i oczywiście zapraszam Was do komentowania tego filmu i podzielenia się swoimi opiniami na temat kieliszków, jakich Wy używacie, czy zgadzacie się z moimi rekomendacjami, czy nie, i jakie jest Wasze zdanie na temat kieliszków do wina musującego. No i cóż, zachęcam również do odwiedzania kanału Republiki Wina i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.